Witajcie w kolejnym odcinku pięciu minut z chemią. Dzisiaj gościnnie w odcinku wystąpi Damian Micki, Mickiewicz, który jest między innymi prowadzącym w, w powtórce z chemii, czyli kursie przygotowującym do matury rozszerzonej z chemii, ale nie tylko. Możecie go kojarzyć chociażby z portalu internetowego Biomist, gdzie znajdziecie mnóstwo ciekawych artykułów tłumaczących chemię. Możecie go kojarzyć z kanału na YouTube, gdzie pokazuje ciekawe eksperymenty, a oraz, jak pewnie dużo z Was, możecie go kojarzyć chociażby z grup facebookowych, gdzie tłumaczy i udziela się w bardzo dużej ilości, tłumacząc Wam zagadnienia, tłumacząc Wam teorie i zawsze robi to w sposób właściwy, nie patrząc na to, co mówią książki, tylko co mówi chemia i prawdopodobnie jest to jeden z, jeden z kilku największych autorytetów takich, można powiedzieć, kultywatorów chemicznych w kraju. Tak więc zapraszam na odcinek. Dzisiaj powiemy sobie o tym, czym jest szybkość, no i zobaczycie też, co czas, czasami się pojawia błędnie w pewnych zbiorach. Tak więc miłego oglądania.
Cześć, nazywam się Damian Mickiewicz, dla niektórych bardziej znany jako Micki. Myślę, że mnie część z Was kojarzy z grup maturalnych. Prowadzę też portal Biomist, do tego jeszcze też prowadzę swoje lekcje online w kursie zwanym Powtórka z chemii. Dzisiaj Wam poopowiadam troszeczkę o tym, czym jest szybkość reakcji. Przechodząc do tematu, no wiemy, że reakcje to nie jest takie, że pstryk było i nie ma, albo było i jest, albo dotknięcie magicznej różdżki nie było i jest, był, było i nie ma, tylko po prostu zachodzą z jakąś szybkością. No, śnieg się topi z jakąś szybkością, świeca nam też się spala z jakąś szybkością, cynk, jak go wrzucimy do kwasu solnego, to też się przez jakiś czas roztwarza, no bo się roztwarza z jakąś szybkością. Dla takich układów właśnie jednorodnych Jednorodnych, no szybkość reakcji można wyrazić równaniem, które nam opisuje tę szybkość w zależności od stężenia. I to jest rzecz, którą na ogół y, powinniśmy kojarzyć. Może sobie wezmę piórko i jeszcze y, pokażę. Właśnie chodzi mi o to, że to jest K razy C A, y, C C A do, do, do potęgi N, C B do potęgi N i generalnie w zależności od tego, ile jest tej substratu w reakcji, to tyle ich się w, tej, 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 w tym równaniu kinetycznym może pojawić. Te liczby M i N zwiemy rzędem reakcji wobec danego substratu, a ich sumę całkowitym rzędem reakcji albo po prostu rzędem reakcji. Natomiast K to jest stała szybkości reakcji, czyli taki współczynnik proporcjonalności. Samo równanie kinetyczne musi być podane w treści zadania, no bo jest to ponad wymagania, żebyście je umieli wyprowadzać, więc musi być albo informacja o jego wyprowadzaniu, albo po prostu musi być ono podane. Ale przejdźmy kawałeczek dalej, bo takie wykresy, które nam pokazują wpływ stężenia, znaczy zależność szybkości reakcji od stężenia, też musimy znać. Musimy wiedzieć, że są reakcje zero, pierwszo- i drugorzędowe, nawet czasami trzeciorzędowe.
Musimy je znać, że te wykresy mają różny przebieg, że dla reakcji zerowego rzędu szybkość nie zależy od stężenia, jest stała w czasie. Dla reakcji pierwszego rzędu jest to taka zależność wprost proporcjonalna, a dla reakcji drugiego rzędu mamy taką zależność, że jak stężenie nam rośnie dwa razy, to szybkość rośnie akurat razy cztery. No ale przejdźmy do rzeczy. Gdybyśmy mieli rozwiązać taki przykład, który czasami spotykamy w różnych zbiorach zadań albo w jakichś tam arkuszach różnych tam wydawnictw, różnych autorów, to na przykład mamy takie polecenie. Mamy podane równanie kinetyczne, widzimy, że jest to reakcja zerowego rzędu. Oblicz, jakie będzie stężenie substratu A po trzech sekundach od rozpoczęcia reakcji. Mamy podaną stałą szybkość, mamy podane początkowe stężenie. No i policzmy to tak, jakby większość z Was to policzyła. No to widzimy, że ta stała szybkości, stała szybkości, jeżeli ja ją pomnożę razy czas, no to wyjdzie mi po prostu, o ile mi spadnie stężenie i w każdej sekundzie to stężenie będzie mi maleć o jedną dziesiątą mola właśnie na decymetr sześcienny i z tego jednego zrobi mi się dziewięć dziesiątych. Tyle będzie po jednej sekundzie. Po dwóch sekundach, jak to powtórzę, no to z tych dziewięciu dziesiątych już mi się zrobi osiem dziesiątych, czyli po dwóch sekundach będę miał osiem dziesiątych mola na decymetr sześcienny, no i po trzech wyjdzie mi z tego właśnie siedem dziesiątych mola na decymetr sześcienny. Możemy dojść do takiego równania, które tak ładnie sobie napiszemy, jak tutaj napisałem, że C końcowe równa się C początkowe minus K T. Ale tu mamy reakcję rzędu zerowego. A powtórzmy to samo, jakby większość z Was pewno zrobiła, no bo na tym właśnie zwykle polegają rozwiązania w arkuszach, w arkuszach czy w zbiorach zadań, tylko że dla reakcji rzędu pierwszego. No to obliczenia nam się troszeczkę skomplikują, no bo zobaczmy, policzymy sobie szybkość reakcji w pierwszej sekundzie i wyjdzie nam, że jest to pół mola na decymetr sześcienny na sekundę, ta początkowa szybkość. A zatem, tu akurat szybkość się zmienia w czasie, a zatem tak wnioskujemy na logikę, że po, z tego jednego mola na decymetr sześcienny po tej jednej sekundzie zostanie nam pół. W drugiej sekundzie, no ponieważ stężenie nam spadło o połowę, no to szybkość też nam spadnie i z tego pół zrobi nam się jedna czwarta mola na decymetr sześcienny po dwóch sekundach. Czyli byśmy doszli do, do takiego czegoś, że po y, trzech sekundach to stężenie powinno nam spaść do zero przecinek sto dwadzieścia pięć mola na decymetr sześcienny. Ale rzeczywiste stężenie wcale takie nie jest. I zobaczmy, że po trzech sekundach rzeczywiste jest prawie dwa razy wyższe od tego, co żeśmy policzyli. Pytanie, skąd się biorą te różnice i dlaczego ta, ta, w ostatnim przypadku to już jest różnica prawie dwa razy. Ano stąd, że zobaczcie, to, co tutaj napisałem, to jest takie proste równanie na prędkość, to jest zależność wiążąca jakiejś wielkości z czasem, prędkość z czasem. Albo tutaj to jest zależność wiążąca drogę z czasem. Tu się pojawia ten czas. Tymczasem w równaniu kinetycznym nie ma czasu.
To nie jest zależność wiążąca szybkość reakcji z czasem. To jest zależność, która mi mówi, jak, jaka ta szybkość będzie wtedy, gdy stężenie będzie akurat tyle wynosić, ale nie wiemy, kiedy ono tyle wynosi. No i teraz zobaczmy, te różnice są dosyć znaczne, to jest raz. Byłyby większe dla reakcji drugiego rzędu, to jeszcze bardziej by nam się to rozjechało. Ja tutaj też mogę sobie podstawić po tej jednej sekundzie, że ta szybkość reakcji, to co wcześniej policzyłem, że to jest zero przecinek dwadzieścia pięć mola na decymetr sześcienny, a rzeczywista jest zero przecinek trzysta trzy mola na decymetr sześcienny. Dlaczego? Dlatego, że po prostu to równanie kinetyczne pozwala nam określić zależność szybkości od stężenia, ale nie mówi, w jakim czasie to nastąpi. Tylko wiemy, co będzie przy zmianie stężenia, ale nie wiemy nic o czasie. I tak naprawdę tutaj zrobiłem sobie właśnie jeszcze dwa wykresy. Jeden, ten, ten żółte punkty to są te z tego błędnego rozwiązania, a rzeczywiste to są te, ten niebieski wykres. I widzimy, że to się nam generalnie trochę rozjeżdża. Jeszcze bardziej byłoby dla reakcji drugiego rzędu. rzędu. Pytanie dlaczego? Dlatego, że to jest szybkość chwilowa. Szybkość tylko wtedy, gdy akurat stężenie tyle wynosi, a przecież ono się w czasie zmienia. W czasie, w czasie trwania tej pierwszej sekundy szybkość mi spada, bo stężenie przecież w czasie tej jednej sekundy też spadało. Też spadało. Jeżeli ono spadało, to i szybkość mi spadało, więc nie mogłem dojść do tego pół mola na decymetr sześcienny po upływie jednego, jednej sekundy, bo mi ta szybkość spadała w międzyczasie, w czasie trwania tej jednej sekundy. Stąd też właśnie nie doszedłem do, do, do czegoś takiego, bo to jest tak samo, jakbyśmy hamowali. To, że mam dziesięć metrów na sekundę, jak jadę ze stałą prędkością, to w ciągu tych dziesięciu sekund przejadę, tych, tej sekund, sekundy przejadę dziesięć metrów, ale jak zacznę delikatnie hamować, to moja początkowa prędkość była dziesięć metrów na sekundę i ja w ciągu sekundy tych dziesięciu metrów już nie przejadę, bo zwalniam, zmieniam swoją szybkość w czasie tej jednej sekundy. I tak samo reakcje chemiczne, tylko dla reakcji rzędu zerowego, gdzie ta szybkość nie zależy od stężenia, to pracuje, ale dla pierwszego czy drugiego rzędu już nie. I nie ma takich zadań na maturze, bo nie mają po prostu one sensu. I oczywiście za zbiór zadań nie biorę odpowiedzialności, ale nie ma ich na maturze. Żeby policzyć rzeczywiste stężenie w czasie, to są równania zupełnie inne. Pozwoliłem je sobie tutaj wypisać. W ogóle ich znać nie musicie. Musielibyście je mieć podane w zadaniu. No a dwa na przykład to, w ogóle tego nie musicie wiedzieć, co taki zapis znaczy. To byście mieli w ogóle podane w postaci zlogarytmowanej, żebyście byli to w stanie policzyć, bo się od was tego nie wymaga. Więc na maturze takich zadań nie ma, w zbiorach zadań jak są, można je po prostu olać. A ja tymczasem, ja tymczasem generalnie dziękuję za uwagę i zapraszam też na swoje zajęcia. Pozdrawiam, Damian Micki, cześć. No.